Cześć widzowie. Słuchajcie, tak się składa, że wczoraj miałem urodziny i pojechałem sobie na taką wycieczkę. I jak miałem chwilę wolnego czasu, poszedłem do takiej budki z różnymi zabawkami i z racji tego, iż zawsze chciałem mieć jakiegoś legowego lub lego podobnego dinozaura, kupiłem sobie taką oto podróbkę S L Toys Jurassic World. Od sześciu do dwunastu lat, zakupiony za cenę niecałych szesnastu złotych. Patrząc na przód opakowania, możemy się spodziewać, że w środku znajdziemy Raptora oraz Owena na motorze. Na bocznej części pudełka mamy nazwę Jurassic World i jakąś kartę. Z tyłu mamy więcej dinozaurów wyprodukowanych przez S L Toys, niestety nasz jest tutaj zasłonięty przez naklejkę, a na drugim boku mamy logo S L Toys, rozczłonkowanego Raptora i Raptora Kozaka. Masz jakiś problem? Zapewne już jesteście ciekawi, jak wygląda podróbka Raptora i Owena, więc nie czekając dłużej, otwórzmy pudełko. Hmm. Chyba czegoś tu brakuje. No ale dobra, rozpakujmy. Może po prostu ja coś przeoczyłem. Dalej nie widzę Owena. No dobra, wygląda na to, że S L Toys nas strollowało, ponieważ dostajemy tutaj samego Raptora, a Owen na opakowaniu był tylko dla ozdoby, najwidoczniej. No trochę szkoda, ale z drugiej strony mogliby zabrać Raptora i zostawić Owena, więc i tak nie ma najgorzej. No okej, zobaczmy, jak nasz Raptorek wygląda po złożeniu.
Lights flicker in the shadows.
Okej, tak wygląda Raptor w całej okazałości. Jako element zapasowy otrzymujemy dolną szczękę. I powiem wam tak, Gdyby nie był on tak kiepsko pomalowany i gdyby w niektórych miejscach kolory się nie rozpływały, wizualnie byłby całkiem ładny, jednak jest parę niedoskonałości. Zacznijmy od ruchu. Tułów i nogi poruszają się całkiem dobrze i tutaj nie miałbym żadnych zastrzeżeń. Jednak ręce chodzą bardzo opornie i trochę się trzeba wysilić, żeby uzyskać pożądaną przez nas pozę. Całkowicie na odwrót jest z głową, która nie stawia żadnego oporu i sobie lata na wszystkie strony. Ponadto, jeżeli popatrzymy na stopy, dostrzeżemy bardzo źle wyglądające, niepotrzebne pozostałości po odlaniu, które nie zostały usunięte. Na dodatek figurka nie jest stuprocentowym odzwierciedleniem tego, co widzimy na opakowaniu. Czarne pazury w nogach i rękach, brak pazurów w nogach i rękach. Szczęka koloru jasnozielonego, szczęka koloru ciemnozielonego. Białe zęby, ciemnozielone zęby. Łuski na łbie, brak łusek. Podsumowanie. Szczerze mówiąc, zestaw jest średni. Począwszy od robienia ludzi w konia, nie dając tego, czego się spodziewają, patrząc na opakowanie, po jakość figurek, która pozostawia sporo do życzenia. Jednak jeżeli komuś nie przeszkadzają te niedoskonałości, to zakupienie takiego dinozaura za taką cenę jest nawet spoko inwestycją. A ja już się z wami żegnam, nie zapomnijcie dać łapki w górę i komentarza, a jeżeli jesteś nowy i film ci się spodobał, daj suba i zostań na dłużej. Cześć!